Cześć wszystkim! Chciałbym się podzielić z Wami przygodą z importem pompy ciepła, którą udało mi się sprowadzić za jedyne dziewięć tysięcy pięćset złotych. Szukając alternatywy dla pomp ciepła, które potrafią kosztować nawet czterdzieści tysięcy złotych w Polsce, postanowiłem spróbować importować ją na własną rękę z Chin. Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale czemu by nie spróbować, prawda? Zacząłem od przeglądania różnych serwisów internetowych zajmujących się obsługą firm chińskich. Miałem na uwadze trzy serwisy: Alibaba, Global Sources oraz stronę Made in China. Zależało mi na dobrej efektywności pompy, odpowiedniej mocy do mojego mieszkania, zbiorniku buforowym czterdzieści litrów do ogrzewania podłogowego oraz zbiorniku sto pięćdziesiąt litrów na wodę użytkową. Padło na serwis Alibaba, który znam od wielu lat i z którego korzystałem już wielokrotnie. Rozpocząłem korespondencję z kilkoma różnymi firmami. Wszystko wydawało się idealnie. Cena, komunikatywność, szybkość odpowiedzi. Jednak pojawiły się pewne sygnały ostrzegawcze. Sami zobaczcie jakie. Konwersacja, którą Wam teraz pokazuję, jest to konwersacja przetłumaczona na język polski przez Google Translate. Pokażę Wam teraz przykład firmy, która ewidentnie próbowała mnie oszukać. Powiem Wam, jak się zorientowałem, jak i Wy również możecie zwracać uwagę na pierwsze takie oznaki. Co prawda jest to zlecenie dotyczące całkiem innego produktu, ale wiele firm korzysta po prostu z tych samych patentów na oszustwo. Skontaktowałem się z firmą, dogadałem już produkt, wszystko wyglądało idealnie. Byłem zadowolony z ceny. Poprosiłem o stworzenie zamówienia przez firmę chińską za pośrednictwem Alibaba. Osoba, która chciała mnie oszukać, podesłała mi bezpośrednio plik P D F. Wchodząc w ten plik, zauważymy podane dane, totalną kwotę oraz rachunek bankowy. Niestety w ten sposób nie dokonujemy płatności za pośrednictwem strony. W ten sposób wysłalibyśmy pieniądze w ciemno do Chińczyka, czy też kogoś zupełnie innego i nie odzyskalibyśmy swoich pieniędzy. W ten sposób wysyłamy pieniądze w ciemno. Nie otwieramy żadnej transakcji w serwisie, przez co nawet nie, ma, nie możemy zrobić żadnego zgłoszenia do serwisu, że ktoś nas oszukał, ponieważ nie zrobiliśmy fizycznie żadnej transakcji. Poprosiłem jego, żeby utworzył zamówienie za pomocą formularza za pośrednictwem Alibaba. Wysłałem mu screen nawet dokładnie, jak się to robi i podałem mu dokładny przykład, tak żeby wiedział czarno na białym, że nie dam się mu łatwo oszukać. Zadałem mu pytanie, czy stworzę. Osoba napisała, że przepraszam, pytałem, a oni powiedzieli, że tylko mój P L z płatnością Alibaba będzie działać i że ten rachunek, który on mi podesłał, to on jest stworzony specjalnie do płatności. No niestety tak nie jest. Każda transakcja na, w serwisie Alibaba, czy też Made in China, czy Global Sources Może być za pośrednictwem serwisu. Coś jest zupełnie jakbyśmy kupowali na Allegro. Tworzymy zamówienie, kupujemy kup teraz i mamy przedmiot, który do nas idzie. A to działa na takiej zasadzie, że tak jakbyśmy chcieli coś kupić na Allegro, a ktoś w prywatnej wiadomości tam wysyła numer telefonu i mówi: wyślij mi blika, ja ci wyślę zamówienie. No i wiadomo, jak to się kończy. Wysyłamy blika i nie ma ani zamówienia, ani pieniędzy. Oni tutaj próbują robić w ten sam sposób, więc musimy na to uważać po prostu. Możecie jeszcze zwrócić uwagę, tutaj próbował mi mydlić oczy i mówić, że ich bank w Chinach tak działa, że nie mogą takiej płatności przyjąć. Oczywiście jest to wszystko blef po to, żeby tylko oszukać i pewnie skuteczny, skoro próbują takich swoich trików, to znaczy, że musi im się to udawać na jakimś tam procencie ludzi, których oszukują, nie wysyłając produktów. Więc jak dochodzi do takiej sytuacji, to od razu można sobie dać spokój i szukać następnej firmy. Przedstawię Wam teraz, jak wyglądała moja rozmowa i dogadywanie warunków z firmą, od której finalnie zamówiłem pompę ciepła. Przełączam Was na ekran, zobaczcie. Pierwsze co wysłałem, to wysłałem zapytanie. Jako osoba fizyczna jestem zainteresowany zakupem pompy ciepła typu monoblok o mocy około sześć kilowatów. Proszę o ofertę zawierającą cenę pompy ciepła wraz z kosztami transportu od drzwi do drzwi, przewidywany czas realizacji i dostawy, informacje o klasie efektywności energetycznej pompy ciepła, potwierdzenie, że pompa ciepła może prawidłowo pracować w temperaturach do minus dwudziestu stopni Celsjusza, informacje o okresie gwarancji i dostępności części zamiennych. Ponadto, jeśli pierwsza pompa spełni moje oczekiwania, będę zainteresowany zakupem drugiej pompy o mocy dwunastu kilowatów. Proszę uwzględnić te informacje w ofercie. Dostałem informację zwrotną. Akurat wtedy odbywały się targi we Włoszech i były to chyba największe targi w Europie odnośnie prezentacji swoich pomp ciepła i z tego, co mam informację, to wtedy wiele firm chińskich wysłało tam swoich przedstawicieli. I akurat w ten okres trafiłem i do przedstawiciela, z którym się skontaktowałem, był właśnie na tych targach. Zostały mi tam wysłane jakieś filmiki właśnie, że, że jest we Włoszech na tym, na tych targach, ale zostałem też poinformowany mniej więcej wtedy już o całej cenie pompy. Jak widzicie, została mi tu przedstawiona pompa, jej moc, koszt. Potem zostały mi wysłane jej parametry. Możemy sobie sprawdzić, często podsyłają jakieś dodatkowe dokumenty potwierdzające swoje przedmioty, w tym tutaj dostałem kompletną wycenę. Jak widzicie, kwota dokładna wynosiła tysiąc dziewięćset dolarów. Jak nie trudno przeliczyć, jest to około dziesięć tysięcy złotych. Powiadomiłem ich wtedy, jaki zbiornik mnie interesuje na yy, ogrzewanie podłogowe, jaki zbiornik na wodę. Niestety tu został popełniony drobny błąd, ponieważ ja chciałem zbiornik na wodę użytkową sto pięćdziesiąt litrów, a został mi przysłany dwieście litrów. Jak widzicie, takie zdjęcia już powoli budzą jakieś tam zaufanie. Widać już zdjęcia produktów pakowanych. Oczywiście to też łatwo podrobić, więc nie ma co się tym sugerować. Tutaj widzimy sterownik, schematy połączeń.
No i najważniejsze, w momencie potwierdzenia zamówienia mamy utworzone zamówienie za pośrednictwem Alibaba, co daje oczywiście ochronę serwisu, możliwość zakupienia dodatkowej inspekcji, weryfikowania produktów przed ich wysyłką oraz śledzenie każdego etapu. Jest to dla nas na, o tyle dobre, że możemy starać się o zwrot kosztów i gdyby były jakieś komplikacje, to Alibaba staje po naszej stronie. Działa to zupełnie tak jak pomoc z serwisu Allegro w przypadku na przykład jakiegoś sporu, który chcemy rozwiązać, ponieważ nie udało nam się zakupić przedmiotu, z którego bylibyśmy usatysfakcjonowani lub posiadał on jakieś usterki, z których nie jesteśmy zadowoleni, no i oczywiście chcieliśmy kupić produkt bez wad, a on je posiada. Możemy taki report zrobić, Alibaba dość prężnie odpisuje i możemy takie sprawy załatwić. Po około czterech miesiącach od momentu złożenia zamówienia przyszła do mnie paczka. Przejdźmy teraz do rozpakowania produktu. Zaczynamy. Niestety, po rozpakowaniu zbiornika na ciepłą wodę użytkową zauważyłem problem. Zbiornik, który do mnie przyszedł, był to zbiornik dwieście litrów. Mogłoby się na początku wydawać, że to bonus, ale w moim przypadku był to spory problem. Miejsce pod schodami zagospodarowane na zbiornik miało równe sto dwadzieścia centymetrów. Mieścił się tam właśnie zbiornik sto pięćdziesięciolitrowy. Zbiornik dwustulitrowy był już o dwadzieścia centymetrów wyższy. Stanowiło to problem. Sami zobaczcie. Miejsce, które mam zagospodarowane pod schodami, miało schować ten zbiornik dokładnie w tamten róg, gdzie widzicie czerwony zbiornik od wody, od ogrzewania podłogowego. Wtedy całe te miejsce, w którym skrywa się taki magazynek i jest tu cała maszynownia od sterowania pompą ciepła, można by tu schować różne akcesoria do sprzątania. Aktualnie przez większy zbiornik miejsce mocno się ograniczyło. W sytuacji, kiedy zauważyłem, że przyszedł zbiornik inny niż zamawiałem, otworzyłem właśnie spór na stronie Alibaba, co przyczyniło się do zwrotu kosztów za cały zbiornik, a zbiornik pozwolono mi zachować. Przejdźmy teraz do kosztorysu. Jak widzicie, materiały eksploatacyjne, czyli wszystkie złącza, potrzebne rzeczy, kosztowały dokładnie trzy pięćset osiemdziesiąt jeden złotych. Pompa ciepła z transportem wyszła dziewięć i pół tysiąca złotych. Koszt montażu pompy wyszedł siedem tysięcy złotych. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat w komentarzu. Jestem ciekawy Waszej opinii. Podsumowując, koszt zamontowania pompy z jej zakupem i wszystkim, co potrzebne do uruchomienia, wyszedł dwadzieścia tysięcy osiemdziesiąt jeden. To jest niemal połowa kwoty, które oferują firmy w Polsce. Myślę, że zaoszczędziłem około dwudziestu tysięcy złotych, importując tą pompę na własną rękę. Myślę, że jak ktoś jest ogarnięty i sobie ma czas i potrafi zamontować taką pompę samemu, jest w stanie zmieścić się w trzynastu tysiącach, czternastu. Myślę, że jest to całkiem przyzwoita kwota. Ja niestety nie znam się kompletnie na hydraulice. Wolałem to zlecić osobie, która się tym zajmuje. Po prostu zapłaciłem za tą usługę. Do pompy ciepła mamy dedykowaną aplikację. Jest to aplikacja dość popularna. Nazywa się Smart Life. Przełączam Was teraz na ekran swojego telefonu. Zobaczcie, jakie są funkcje. Omówimy je. Dodajemy aplikację, nie jest to nic skomplikowanego. Pobieramy ją w moim przypadku z sklepu Play. Dodajemy ją bardzo prosto według instrukcji, która była załączona. Mamy takie podstawowe sterowanie. Myślę, że każdy sobie z nim poradzi. Po uruchomieniu pompy mamy tryby pracy. Tryb pracy chłodzenie, ogrzewanie, ogrzewanie podłogowe, ciepła woda, ciepła woda plus chłodzenie, ciepła woda plus ogrzewanie, ciepła woda plus ogrzewanie podłogowe. Funkcja ogrzewanie jest to funkcja dedykowana do ogrzewania, gdy mamy na przykład jakieś grzejniki. Wtedy możemy zwiększyć temperaturę. Ogrzewanie podłogowe ma swój limit. Możemy maksymalnie ustawić na trzydzieści stopni temperaturę i nie zwiększymy ją na żadną większą, ponieważ będzie korygowało ją z powrotem do temperatury maksymalnej, czyli trzydziestu stopni. Możemy sobie przełączyć na tryb ogrzewania, dzięki czemu możemy bez problemu zwiększyć temperaturę do temperatury, jaka nas tylko interesuje. Dodatkowo bardzo fajną funkcją, yy, na przykład w moim przypadku, jeśli mam strefę prądową G dwanaście, czyli mam po prostu tańszy prąd od godziny dwudziestej drugiej do szóstej rano i od godziny trzynastej do piętnastej. Możemy sobie, jak teraz widzicie na mm, załączonym obrazie, ustawić konkretne godziny załączania, ogrzewania podłogowego, grzania wody użytkowej. Jest to bardzo fajna opcja. Myślę, że ułatwia i synchronizuje pracę. W moim przypadku jest to bardzo wygodne, ponieważ sterownik, jak widzieliście wcześniej, mam pod schodami w takim miejscu dość uciążliwym do wchodzenia i przełączania. Więc po prostu łączę się przez Wi-Fi telefonem i steruję dowolnie pompą wtedy, kiedy potrzebuję. Gdy jestem poza domem, mogę bez problemu sobie załączyć ciepłą wodę. Jest to mega ułatwienie.
Mam nadzieję, że wielu z Was rozwiało swoje wątpliwości o imporcie produktów z Chin na własną rękę. Nie jest to nic trudnego, tym bardziej jeśli mamy internet i dostęp do niego. Jak widzieliście, możemy zaoszczędzić nawet połowę kwoty. Pewnie wielu z Was teraz przed sezonem zimowym myśli o pompie ciepła. Ja oczywiście nie będę polecał konkretnej firmy, z której ja zamówiłem pompę. Nie będę robił reklamy. Każdy z Was może sobie takiego produktu poszukać. Ja Wam pokazałem, jak ja to zrobiłem. Jeśli film Ci się spodobał lub masz jakieś pytania, zostaw komentarz pod tym filmem. Ja postaram Ci się odpowiedzieć. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!